Cześć kochani, zapraszam Was jeszcze na przegląd do Rossmanna. Bardzo dużo nowości jest na półkach i między innymi dużo świątecznych rzeczy, jak co roku możecie zobaczyć właśnie w Rossmannie. I zaczynamy od tego standu. Tutaj są takie fajne laski z takiego przyjemnego materiału. Jest on taki pluszowy, 17 zł. Tu już macie skrzynkę na listy, znak, gdzie macie informację, gdzie na przykład jest wioska elfów. Bardzo fajny taki znak, który można położyć na podłodze. Myślę, że będzie ciekawie wyglądał przy jakiejś dekoracji. Kolejne tutaj widzę jakieś zawieszki. Tu już są takie drewniane skrzynki na listy. Też są takie koperty na listy, 17 zł. Tu jest jakaś taka gwiazdka, 33 zł. U góry są bałwany z choinkami. Kolejne laski 23 zł. Tutaj zawieszki widzę też z tego materiału, ale tutaj macie podwójne. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Teraz widzę, co roku jest więcej tego właśnie, że te dekoracje robione są w stylu właśnie tych biało-czerwonych lasek, bo w tym roku, zobaczcie, możecie kupić takie bombki, takie. No jest tego więcej zdecydowanie niż w zeszłym roku, bo jestem fanką tych lasek i widzę, że w tym roku jest po prostu czyste szaleństwo. Tym bardziej kiedyś były tylko te takie małe domki, a teraz zobaczcie, i ciuchcie są w tym stylu, i babeczki, i cukierki. No jest tego naprawdę dużo. Tutaj macie różne rzeczy do wyboru. Jest pięknie w Rossmannie, więc jeżeli lubicie takie rzeczy, to musicie się udać do swojego Rossmanna i zobaczyć, co u Was wisi. A myślę, że Was Rossmann zaskoczy. 13 zł takie prezenty. No i tutaj oczywiście lizak do wyboru biały bądź czerwony za niecałe 10 zł. Co mnie w tym roku zaskoczyło w Rossmannie, że pokazały się takie ceramiczne pojemniki, które możecie zobaczyć w Pepco, Action, no i te są bardzo podobne do tych, które możecie kupić za niecałe 30 bodajże złoty w Action. Bardzo ładny jest ten pojemnik, tutaj 37 zł. Tutaj jeszcze możecie kupić taki kubek, który jest prześliczny, podobne są w Home & You. A jak jesteś nowy i nie subskrybujesz kanału, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco z każdą nowością. Oraz jeżeli Wam się filmik spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. Zawieszki na butelki, które są świetne. Uważam, że chyba jedne z ładniejszych, które pokazały się w sklepach. 25 zł w Rossmannie.
Za niecałe 13 zł możecie kupić takie zatyczki do butelek świąteczne i zobaczcie, jakie świetne, chyba też najładniejsze, jakie do tej pory widziałam w sklepach. A tutaj za 43 zł jest taki zestaw, gdzie możecie zrobić na przykład domek z piernika. Wśród świątecznych dodatków do kuchni możecie znaleźć takie wykrawacze bądź formy silikonowe domki 17 zł. Tutaj taki zestaw za 20 zł. Tutaj gwiazdy, gdzie możecie zrobić od najmniejszej do największej, ułożyć na siebie i będzie tworzyć jakby taką małą choinkę. Kolejne zaparzacze tym razem. Tutaj u góry możecie wybrać sobie choinkę, Mikołaja, bałwana i ciasteczko. Za chwilkę Wam wszystkie pokażę. Kosztują 13 zł. Lecimy dalej. I tutaj jest kolejny fajny zestaw. Dwie łopatki, jedna mniejsza, która idealnie wejdzie do szklanki, plus wykrawacz choinka za 25 zł. Ubranko na butelkę za 25 zł i tutaj do wyboru Mikołaj bądź renifer, są naprawdę bardzo urocze. Jak widzicie, w Rossmannie duży wybór różnych form i tutaj macie na przykład choinki, kolejny taki zestaw za 33 zł. Te wałki są małe, naprawdę fajnie się sprawdzają do pierników. Tutaj są puszki na ciasteczka za niecałe 23 zł i możecie wybrać bałwana bądź Mikołaja. Nawet identyczne chyba były w Action, jak dobrze pamiętam. Jeżeli tak, to zostawcie komentarz, bo teraz już, ale myślę, że tak, to był Action. Tutaj w takiej piramidce są wykrawacze srebrne bądź złote do wyboru za 33 zł. I lecimy na kosmetyki. Cudowna kula, 24 zł, w środku gąbeczka, krem pewnie do rąk i tutaj jeszcze widzę mydełko i tam jeszcze są jakieś pewnie sole do kąpieli. Bardzo ładny jest zestaw tutaj kosmetyków w kształcie takich prezentów. Mniejsze 16 zł, większe 26. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To już nawet fajnie też by wyglądało pod choinką, myślę. Co znajdziecie w środku, to między innymi żel pod prysznic, balsam do ciała, sole do kąpieli.
I tu ciekawa propozycja mydełka na sankach za 16 zł. Czas na skrzaty. Zobaczcie, jakie piękne skrzaty są w Rossmannie. 50 zł. Bardzo ładne czapki ozdobione takimi małymi pomponami. No i tutaj taki skrzat choinka, który jest hitem, hitem, hitem na TikToku. Zaskoczona jestem, że coś takiego znalazłam w Rossmannie i chyba jako jedyny sklep miał taką choinkę skrzata. Bardzo mi się one podobają. Tutaj znalazłam taki fajny świecznik złoty choinka. Zobaczcie, no piękny. Cena to 20 zł. A tutaj już chyba jakiś pomocnik Mikołaja. Zobaczcie, jaki fajny, różowy. Bardzo ładnie wykonany, tylko nie powiem Wam ceny, bo akurat nie było. Tak sobie siedział, zobaczcie, przy tych skrzatach za 50 zł. Tutaj poniżej macie takie mniejsze za 30. I lecimy dalej. Choinka szklana, dwupoziomowa za 37 zł. One są hitem w Homli. Tu już zobaczcie, jaki piękny zestaw. Na przykład taka patera. Obok jest też w tym samym wzorze dzbanek. No pięknie wykonany. 43 zł. Kolejne zestawy 37, miska i kubek dla mamy, która ma pieska. No i oczywiście jeszcze też znalazłam takie fajne gwiazdy w trzech kolorach. Mogą służyć jako podkładka pod jakieś świece bądź na przykład na jakieś pierniczki. I za te gwiazdy zapłacicie niecałe 13 zł. Łyżka i zaparzacz 17 zł. Bardzo fajne, że są grube. A tu już zobaczcie takie małe choineczki 13 zł i duża patera gwiazda za 23 zł. Powiem Wam, że jestem naprawdę pod wrażeniem tych rzeczy w Rossmannie. Tutaj na przykład taka szklanka, zobaczcie, 23 zł. Od razu w gratisie zatyczka do butelki. Tu już te szklanki były w fajnych cenach w Biedronce swego czasu, ale jeżeli lubicie takie świąteczne akcenty, to za 20 zł macie w Rossmannie. Oczywiście ta laska jest przepiękna. Co tu jeszcze możecie kupić? To zobaczcie, jakie cudeńka, takie mini małe świeczki. Choineczka w szkle za 13 zł.
Jeszcze zestawy świeczek, duże świeczki, dyfuzory. Tutaj macie na przykład takie zestawy za 43 zł. Następnie szaleństwo na dziale z kubeczkami świątecznymi. Tutaj macie na przykład taki prezent, kubek w dwóch kolorach. Bardzo ładnie wykonane. Tutaj ciasteczko, Mikołaj, domek, choinka. 33 zł, kochani. I chyba za 17 zł ten kubek. Tutaj jeszcze są takie. Też są bardzo ładne, mają silikonową pokrywkę, do której możecie włożyć na przykład słomkę. Pokazywałam ciasteczko, to teraz bałwanek, 25 zł, takie malutkie maskotki świąteczne. Jeżeli lubicie przyozdabiać auto podczas świąt Bożego Narodzenia, to zobaczcie. Świąteczny zestaw dekoracyjny za 25 zł teraz w promocji. I na koniec zaglądamy na dział kosmetyczny, czy tutaj są fajne zestawy dla pana. 43 zł taki zestaw, bądź skarpetki 37 zł. Tutaj widzę, różne są zestawy, jest nawet Grinch za 25 zł. Tutaj macie ulicę Sezamkową. I myślę, że tutaj się troszkę rozwinę, bo jest tych zestawów sporo, tak więc następna część będą zestawy świąteczne z Rossmanna. Kochani, mam nadzieję, że Wam się ten przegląd spodobał. Dziękuję Wam ślicznie za wszystkie komentarze, łapeczki, subskrypcje. Jesteście wspaniali. Ja dzisiaj coś tak jestem podłamana formą, nie wiem, coś mnie dopadło. Że może Wam się moje filmiki nie podobają, albo może coś nie tak, nie wiem, jakoś tak dzisiaj dziwnie się czuję ze sobą. Może też ta pogoda, nie mam pojęcia, ale wiem, że na pewno dostanę tutaj wsparcie. Dziękuję Wam pięknie za to, że byliście, że jesteście, że oglądacie, że piszecie, za każdą subskrypcję, za każdą łapeczkę. Witam nowe osoby na kanale. Cieszę się, że tutaj do mnie trafiliście. Zapraszam Was na wcześniejsze przeglądy, bo macie na czym zawiesić oko. Ja jeszcze z Wami się dzisiaj słyszę, tak więc do kolejnego odcinka. Napiszcie koniecznie, co Wam się tutaj podobało, co byście kupiły. Ja uciekam. Pa!